Siema, z tej strony Zigi dwanaście, jest ze mną Młody i Dawid.
Siemka.
Siemka.
Yy, będziemy teraz się bawili na treningówce w chowanego. Młody wam wytłumaczy zasady.
No, czyli jak w każdym chowanym jeden się kryje, czyli ja będę się krył, a będzie, a Dawid z Krzychem będą mnie szukać. No dobra, no możecie zaczynać.
Dobra. Ja przejeżdżam wszystkie te... Wszystkie kwadraty. Ale nie ruszasz się, co nie?
Nie no, się nie ruszą.
No.
Ale później mo mogę, nie? Kiedyś tam.
To powiedz, jak się będziesz ruszał.
Powiem jak się będziesz. Na razie stoję. No to ogień w szopie, nie?
Tu jedziesz?
Co? Nie, ja nie jadę. Stoję.
Oh my gosh!
Dobra.
Gdzie ty jesteś?
Co?
No gdzie ty jesteś, bo ja już ciebie zgubiłem nawet.
No, szukajcie, szukajcie. Ej, lol, ale fajne w Himmelsdorfie jest to, że jak stoisz... A dobra, nic nie wiadomo. Bo byście mnie od razu wykryli. Ja nie mogę. Później wam powiem.
To ty jedź tam, ja jadę, wiesz gdzie.
Jest! Ale Dawid nie strzelaj.
Fuck!
Nie trafiłeś?
Nie trafiłem.
Nie trafił.
No cześć.
Kiczka szybka.
No nie! A! No nie!
Jak? Goń go, goń!
A, i obrócił mnie.
Naprawdę?
Czemu się kryjesz za Dawid? Dobra.
<laughs>
Dobra.
No, a więc widać, że znaleźliśmy.
W tym... W tym odcinku.
Dobra, teraz ja się chowam.
Yeah.
O dobra, mogę wam powiedzieć co. W Himmelsdorfie, jak stoicie koło gdzieś stacji kolejowej albo koło tych torów, to słychać, że od czasu do czasu fajną lokomotywę taką.
Ta?
No.
Żartujesz?
Żartuję, nie.
Żartujesz? Dobra.
Ej, dobra, da Dawid, y... to ja pojadę tutaj, a ty jedź tutaj. I tak przeszukujemy paskami, dobra?
Dobra.
No fajnie, no teraz nie mam szans, oni będą w i z powrotem jeździli.
Każdą drogą, Dawid. Każda droga, każde wszystko.
Każdym paskiem. Co to jest?
Na początku objedziemy naokoło, nie? O, tak objedziemy. O, czyk, czyk.
Nie mów, że naokoło, bo wie, gdzie się kryć. Że w środku.
No ale no, no. Może w środku, no to...
A, nie jedziemy jeszcze.
Gdzie tutaj kurde się skampić?
<laughs>
Kurwa. Nie pisz, tylko mów. W towarzystwie nie ma tajemnic.
Ale muszę powiedzieć tajemnicę naszą.
Naszą czy waszą, czy jego...
Znaczy no... Mm, naszą taktykę, o, tak powiem.
Dobra, dupa tylko, kurde. Nie, no bo oni tutaj będą jechali.
I się za...
Czekaj, kurde, ja, ja mam strategię.
Dobra, czekamy do trzynastej minuty.
No fuck, no ciekawe, kurczę, chciałem tutaj taką kampę fajną znaleźć. Kurde, dobra, ogień w szopie, w szopie dym.
Na A cztery jest fajna kampa.
Dobra, to tam pojadę.
<laughs>
Dzięki, Dawid, za podpowiedź. No fuck, no ja, ja... A, bo to jest wagon.
Dawid?
Fuck you, bitch! Kurde, dobra, nie.
Dobra.
<laughs> Serio, Krzysiu?
Naprawdę. Nie, dobra, nie. Czekaj, czekaj, gdzie indziej pojadę. No tak, żebyście się zesrali, a żebyście mnie nie znaleźli. Więc teraz coś możecie usrać, kurde. Aż pod pachy, ale kurde.
A gdzie on ostatnio stał?
W szopie.
A, dobra, już. <laughs>
Czekaj, dobra, tak skampię, tak psychicznie troszkę, ale psychika, ale education, co ja?
Dawid, dobrze, dobrze.
I te rytmy. Dobra, tutaj stanę. Znajdziecie mnie, to znajdziecie.
A mnie się laguje gra.
Dobra, trzy, dwa, jeden, start, dobra. Dawajcie, szukacie mnie.
Dobra, Dawid, to, to zaczynamy, jedziemy.
Fuck you, bitch. Już mówię wam, że nie...
Gąsienic, gąsienica i silnik.
Nie jestem koło torów, już to wam mówię.
Ej, Dawid, przyjedź do mnie, może mnie jakoś ściągniesz.
<laughs> O ja! O ja!
O.
Fuck, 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 znajdą mnie, dobra, nie, kurde.
Czekaj, jak będzie krzył, to nawet go zostaw, jedź do mnie. No Dawid!
A goń się, wyjedź sam.
Fuck, fuck you, bitch, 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 bitch.
Zostaw, zostaw go, chodźcie zobaczyć, gdzie jestem, ej! Zostaw go!
Ej, jedziemy zobaczyć, gdzie on jest.
Znaleźli mnie. Kurde. Dobra, jedziemy. Kurde. Prowadzi się jak pijany żul spod kurde. No spod kurde. No. No.
<laughs>
Cześć!
What the? No cześć. Co mnie?
Dawid, nie zabijaj go, nie zabijaj go, ja już tam jadę. Już tam jadę. Już tam jadę. Dobra, zabij go.
O, ta ścierwiarka. Dobra, kończymy odcinek. Nara, cześć. Siema, to jeszcze raz ja. Chciałem wam tylko powiedzieć, że to już jest koniec sezonu pierwszego World of Tanks. Teraz będziemy nagrywali z kolegami King's Road. Gra jest na zasadzie średniowiecza. Tam można ulepszać bronie, zdobywać bronie. Takie są potworki, które się ich zabi- je zabija i wyskakują z nich mieczyki, tarcze, zbroje, wszystko. Diamenty, są bossy na koniec. No i zobaczycie w, na, w odcinkach, które będziemy nagrywali. Nara, cześć.